Prawda jest taka, że ruchy, które nie mają bombowców strategicznych, broni atomowej, lotniskowców, nie wiem, czy, czy łodzi, podwodnych łodzi atomowych, mają inne rodzaje broni. Jedną z tych rodzajów broni jest terroryzm. To są metody walki tej drugiej strony, która nie ma innych właściwie możliwości walki. Ona ma szansę wówczas, kiedy jest w stanie zastraszyć cały świat, wszystkich dookoła. I, i, i tam, gdzie funkcjonuje, i nawet na zewnątrz.
No rzeczy są oczywiste. No, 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 wojny współczesne toczą się nie tylko w terenie, ale też na ekranach telewizorów czy na ekranach komputerów. I tego typu akty mają mieć znaczenie propagandowe. Rzadko też czytelne jest to, o czym mówi też nasza historia, kto to dokładnie robi, w czyim to jest interesie. Są różne sploty sytuacji agenturalnych, nieagenturalnych, wojskowych, militarnych, biznesowych, finansowych. Te rzeczy jeszcze grają rolę.
Na prośbę rodziny firma nie chce ujawniać nazwiska porwanego. Nam udało się telefonicznie skontaktować z jego siostrą.
Na ogół sobie radzi w życiu, nie ma takich spraw, żeby sobie nie poradził, ale co tam w takiej sytuacji skąd ja mogę wiedzieć? Co ja mogę pani powiedzieć, jak już sama ledwie żyję.
Ja myślę, że Stańczak mógł przeżyć i, i, i mogę tyle powiedzieć, że, że wiem, że miał taką szansę, prawda? Bo, bo pojawiła się oferta jego wykupu z niewoli. Nie była to duża suma, ale jakby instytucje polskie państwowe nie zadziałały na tyle skutecznie i szybko, jeżeli w ogóle, bo wydaje mi się, że w tym akurat przypadku nie zadziałały.
Rząd polski miał informację, bo musiał mieć, o tym, że został porwany przez ekipę tak naprawdę bandytów zwykłych, którzy chcieli na, na nim po prostu zarobić, zarobić na okupie. I gdyby e, zareagował szybko, to można było od tych bandytów Stańczaka wykupić. Od bandytów, powtarzam, nie od talibów. Od żadnego ruchu społecznego czy politycznego, broń Panie Boże. No ale kiedy się okazało, że rząd polski, mimo tego, że, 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 że jeszcze raz powtórzę bardzo wyraźnie, wiedział, że to jest możliwe i mógł spróbować uratować jemu życie tą drogą, się na to nie zdecydował, w związku z czym oni, on został przekazany i sprzedany, właściwie odsprzedany ekipom już bardziej politycznym, którzy właściwie bardziej chcieli go zamordować i udowodnić coś światu, niż negocjować, bo tu już nie chodziło o okup, tu chodziło bardziej o wymianę więźniów, to wszyscy to pamiętamy.
I want to say uh, to my people, to people from Poland, uh, to make pressure right for my government, because government sent too much army, too much soldier to Afghanistan and to Muslim country. And I want to stop this fight.
Do tych wszystkich moich koszmarnych przeżyć, właściwie każdą noc pobytu Piotra Stańczaka w rękach tych talibów, ja przeżywałam na nowo każdy straszny moment. Mój. Że ja sama siebie winię, że ja jestem też winna i nie tylko ja, i wszyscy inni ludzie, którzy mogli coś pomóc, a tego nie zrobili, powinni się czuć win, winni jego śmierci. I sobie do, do dzisiejszego dnia sobie nie mogę wybaczyć.
Teresa Borcz, porwana w Iraku cztery lata temu i więziona przez miesiąc, uważa, że strona polska tuż po uprowadzeniu polskiego geologa popełniła poważny błąd.
Największym zagrożeniem było wystąpienie jednego z naszych panów ministrów, że nie będzie negocjacji i w ogóle co to nas na kolana nie rzucą. To nie o to chodzi. Mogą tak myśleć, a nie mogą tak mówić. Im dłużej, tym oni się bardziej boją, bo tym większe jest zagrożenie. Jest zagrożenie, że zostaną odnalezieni. Oni na pewno też dlatego zmieniają te miejsca. Każda zmiana miejsca to jest już zagrożenie.
A ja w ogóle tak się złożyło, że jak Stańczaka porwali, to byłem akurat wtedy w Kabulu. I tak sobie pomyślałem, że po prostu, a jak już go zabili, to tak pomyślałem, że Matko Boska, no to chyba ja mam tylko po- polski paszport i, i, i ja nie mam na, na co liczyć. Nie, nie mogę liczyć na, na, na polskie państwo. Absolutnie.
Magda Pachocka, Geofizyka Kraków, słucham.
Chciałbym komentarz odnośnie porwania pana Stańczaka.
Nie za bardzo wiem, czy chcę to robić, tak, bo trochę czasu od tego porwania minęło i my jakby staramy się już nie, nie wracać do tej historii. Przemyślałam to, rozmawiałam też ze swoim szefem i e, chyba nie za bardzo widzimy się w takim materiale.
Talibowie jest, są ruchem podwójnie, potrójnie, ruchem zakonspirowanym. Ich konspiracja jest tak niebywała, że oni nie mają imion, nie mają, znaczy mają imiona, ale to są imiona oczywiście wymyślone, pseudonimy, ale nie mają właściwie twarzy, nie mają, ubierają się tak samo. No, na dobrą sprawę Muła Omar może chodzić sobie każdą ulicą w Kabulu, Kandaharze, Heracie, czy tam, nie wiem, Mazar-i Sharif i, i, i nie zostanie rozpoznany. No bo w jaki sposób ma zostać rozpoznany? Skoro oni się ubierają tak samo, jedzą to samo. No generalnie dzisiaj to jest po prostu podziemny ruch zbrojny, walczący o wolność Afganistanu. Chociaż oczywiście ich korzenie sięgają szkół koranicznych i sięgają jakby religii, więc jakby oni się nie wzięli znikąd. Oni na pewno założyli jedną rzecz. Wypuścimy Stańczaka, jeżeli spełnicie nasze żądania. Przedstawili żądania i teraz nie wiem, czy oni zakładali, że te żądania nie mogą być spełnione, czy zakładali, że mogą być spełnione. Natomiast na pewno założyli, że jeżeli te żądania nie będą spełnione, to oni go zabiją, no bo, no bo, no bo, no bo nie mają, nie będą mieć wtedy innego wyjścia.
Do tej pory żadnych wiadomości nie dostałam, nikt do mnie nie dzwonił.
I tak od przeszło trzydziestu godzin, bez kontaktu z bratem, ale z nadzieją, że zostanie uwolniony.
Otrzęsie mnie całą i nie wiem, co się dzieje. Nie mam siły nawet mówić.
Mówić nie chcą przedstawiciele M S Z u. Tłumaczą, teraz czas na zakulisowe rozmowy, między innymi z lokalnymi przywódcami plemiennymi.
No różnica wiadomo jaka jest, no przede wszystkim efektem przynajmniej tego ostatniego porwania jest to, że, że zakładnik, prawda, nie żyje. Ale, ale mi się wydaje, że te porwania w gruncie rzeczy są do siebie w jakimś sensie tam podobne. Zawsze jest, zawsze tak naprawdę, jeżeli chodzi o porwania, chęcią jest de facto zysk.
I won't say people of Pakistan is very good. People is very good. He have very hard life, but very normal people, very normal people, very peace people. I am here so long, I, I see normal family, normal children, nor, it's always normal people.
W Bagdadzie właściwie się znalazłam zupełnie nieprzypadkowo. Raz, że zawsze mnie interesowały te odwrotne kierunki świata niż te, które poznałam w czasie studiów. A poza tym była taka sytuacja w Polsce, jaka była. Każdy się starał gdzieś wyrwać, czy choćby na wycieczkę turystyczną, czy gdziekolwiek. Ja wtedy pamiętam, pamiętam dokładnie, jak sobie postanowiłam wyjechać, to stałam trzy dni w kolejce po paszport gdzieś w okolicach Karmelickiej. Koszmar, dzień i noc. No i dostałam wreszcie ten paszport. No i pojechałam, pojechałam zobaczyć, jak tam jest.
Byłam zaproszona przez rodzinę mojego przyszłego później męża, bo ten za parę lat dopiero wyszłam za mąż za niego. I pojechałam, doszłam do wniosku, że jest cudnie. Jest tak diametralnie inaczej niż u nas, inni ludzie, inny klimat, zielono, cudownie, ciepło. No więc postanowiłam sobie tam wrócić. I byłam tam przez dwadzieścia osiem lat, oczywiście przyjeżdżając do Polski raz albo dwa razy w roku i raz gdzieś tam do Europy Zachodniej. Także praktycznie trzy razy w roku, dopóki nie zaczęły się sankcje, bo już wtedy nie można było sobie raczej radzić z przyjechaniem tutaj, czy w ogóle z podróżowaniem. Wcale te wojny nie były potrzebne. Przyczyny były sztuczne i po prostu spreparowane i cel był zupełnie inny niż ten, który był przedstawiany. Pierwsze, co zostało zniszczone, to instalacje wodne i elektryczne, co nie uderzało w ogóle ani w wojsko, ani w Saddama, tylko w ludzi. Ja uważam, że ten terroryzm zapoczątkowany został tym, czym został zapoczątkowany. Dokąd wiedziałam, że jest Saddam Hussein, to się czułam bezpieczna. Po prostu lepiej było dla naszych okupantów i agresorów, a nie dla budowniczych demokracji i wolności w Iraku, żeby go po prostu nie było. Zresztą, zresztą Saddam Hussein jest takim wytworem amerykańskim, takim samym jak Osama Bin Laden, takim samym jak Kaddafi, takim samym jak jeszcze kilku innych. To nie jest tak, że, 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 że człowiek powinien wierzyć w to, co się mu mówi. Ja tu już jestem od kilku lat w Polsce i widzę, że to wszystko, co się mówi, to, to w ogóle się nie trzyma jedno drugiego. To większość rzeczy jest nieprawdziwa i uważam, że to jest najbardziej nieuczciwe kształtowanie opinii publicznej nieprawdą. Ja do dzisiejszego dnia nie jestem pewna, o co tu chodzi. W ogóle przy, mojej, przy sprawie mojego porwania jest tyle niejasności i tyle kłamstwa. Nie mogę się w ogóle nic dowiedzieć. Bardzo niektóre rzeczy były mi potrzebne, zwłaszcza że mogłabym je połączyć z tym, do czego ja doszłam. Um, Tam było bardzo dużo porwań.
Po prostu nie chciałam wierzyć. Bo za co niby, nie, nie jakim cudem tyle lat mieszkała i było wszystko w porządku, nie? Nawet płakać nie potrafię. Tak mnie, tak mnie zablokowało.
Byli bardzo uzbrojeni, bardzo. Ja odnosiłam wrażenie, że oni się bardziej boją mnie niż ja ich. Oni się po prostu bali, żeby się coś nie zaczęło dziać, żebym ja nie zaalarmowała ludzi, bo to było wśród bardzo bliskich domów. Ale ja doszłam do wniosku, że, że lepiej będę się zachować spokojnie, żeby skorzystam z jak największej ilości informacji, a co będzie potem, to spokojnie się zastanowię. Ja byłam w domu, pracowałam w ogrodzie. Nie można było uciec, dlatego że wszystkie okna były okratowane. Także tam nie miałam żadnych szans.
To jest barbarzyństwo, to jest niezgodne z religią, z ich Koranem. I to nie jest... To, to woła o pomstę do Boga, żeby zasłaniać się kobietami. Co to za wojsko?
Oni powiedzieli, że im nie chodzi o kasę, ale o, o, im chodzi o taki przekaz medialny, żeby wreszcie ktoś zwrócił uwagę na to, co tam się dzieje. Ja już się wtedy zaczęłam denerwować, bo zazwyczaj jak obcinali już głowę tym swoim delikwentom, to, to też to nagrywali. Ja za każdym razem jak robili nagranie, to już myślałam, że to będzie to ostatnie. Ja byłam tam tak naładowana, takie miałam, takie miałam baterie naładowane, że starałam się po prostu nazbierać. Zajęłam się i chyba to mi uratowało to życie. Zajęłam się wyszukiwaniem wszelkich od, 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 okruchów informacji, które by pomogły nie tylko mnie później ich odnaleźć, ale nawet gdybym zginęła, żeby te informacje zostały przekazane. Czułam, że coś się dzieje, dlatego że oni się niecierpliwili. Coś jakby się im grunt pod nogą. Oni nie chcieli mnie trzymać w jednym miejscu zbyt długo, bo to oni się bali, że ja któregoś dnia może nie wytrzymam, czy coś, bardzo obserwowali, jak ja się zachowuję. A ja im bardziej oni obserwowali, tym bardziej byłam spokojna, tym bardziej szaleńczo pracowałam. Wtedy zaczęli mi opowiadać, czy ja widziałam, jak się obcina głowę. Ja mówię, widziałam, jak obcinaliście głowę Bergowi. No, ale, ale to w filmie to nie było nic widać, mówi, wiesz, i zaczęli mi opisywać, że oni biorą sobie za włoski, odchylają głowy do tyłu i bardzo ostrym nożem, wystarczy lekkie dotknięcie i to pęka. Jeszcze mi powiedzieli, że jak to pęka, jak, jak baticha, to znaczy jak melon.
Pani Halina nie przestaje myśleć o córce. Wie, do czego zdolni są terroryści.
Na pewno, że się boję. Nigdy nie wiadomo, co się może stać, nie? Jako matka, wiedząc, że grozi jej śmierć, to bym prosiła bardzo, żeby rząd się przychylił, ugiął, czy po prostu przy, przychylił się do tych ich żądań. Ale jako Polka, to uważam, że wycofanie wojsk pod groźbą terrorystów, pod groźbą śmierci jednej kobiety, to by była hańba przecież dla naszego wojska.
Nerwy były straszliwe. Zresztą ja to już uznałam za, za mój ostatni dzień życia, dlatego że wsadzili mnie do takiego samochodu z fierankami, co w Iraku w ogóle jest nie do pomyślenia. Wszyscy uzbrojeni, wszyscy w kominiarkach. No ja w tym głupim stroju arabskim, takim bardzo gorącym. I tak jeździliśmy po tych ulicach. Ja już czułam, że jesteśmy zabici, dlatego że pierwsze spotkanie z jakimkolwiek patrolem, z jakimkolwiek punktem kontrolnym, no to wiadomo było, jaki byłby koniec. Nagle mówi, wysiadaj. Ja myślałam, że on żartuje. No ale ja jeszcze tak chciałam mu tak ładnie wszystko oddać, te szmatki, to wszystkie, dość drogi strój był, ale już nie zdążyłam, zostałam prawie że wypchnięta na ulicę Abu Nuwas.
I już było takie natężenie napięcia, że ja już nie dałam rady dojść do krawężnika. Widziałam go, ale krok przed krawężnikiem straciłam przytomność.
Na tej konferencji cała i zdrowa pokazała się uwolniona.
Dobrze byłam odżywiana, nie brakowało mi wody ani środków do utrzymania czystości.
Nie puścimy już ją do Iraku. Nie, myślę, że nie. Może po jakimś czasie, jak się tam uspokoi, wróci do swojego domu. No wie pan, trudno zostawić dom, trzydzieści lat, dorobek całego życia, wszystko, i, ale życie jest bezcenne.
Czy porwali cię Czeczeni, czy nie wiem, czy Irakijczycy, czy, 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 czy talibowie, no to doświadczenie prawdopodobnie jednostkowe, osobiste, personalne może być podobne, jakieś psychiczne czy psychologiczne. Natomiast konteksty polityczne tego typu, tego typu mm, aktów są, są zupełnie, zupełnie inne i nieporównywalne.
Odczytano oświadczenie potępiające zbrodniczą politykę Rosji na północnym Kaukazie i domagano się przerwania agresji na Czeczenię. O prowokowanie konfliktów międzynarodowych oskarżono Federalną Służbę Bezpieczeństwa Rosji.
Domagamy się usunięcia z Krakowa placówki państwa, którego polityka polega na prowadzeniu terroryzmu państwowego.
My organizowaliśmy pomoc dla niepodległej Czeczenii od dziewięćdziesiątego czwartego roku. Byliśmy pierwszym środowiskiem, które poparło jednoznacznie niepodległościowe aspiracje Czeczenów. I wyjazdy do Czeczenii były elementem gdyby całej kampanii pomocy, bo pomoc była polityczna, były demonstracje, ale naszą ambicją było to i planem, aby móc też tam dowozić pomoc konkretną, materialną. Wiedzieliśmy o porwaniach, wiedzieliśmy o porwaniach, te informacje były, wiedzieliśmy o tej masakrze misji Czerwonego Krzyża. No niemniej jednak jak nas to spotkało, no to byliśmy zaskoczeni. Byliśmy już parę dni na terenie Czeczenii, to był grudzień, połowa grudnia. Wracaliśmy z jednej z wizyt z Samaszek do Groznego i nagle drogę zajechał naszemu samochodowi łaz. Wyskoczyło kilku uzbrojonych ludzi. Jeden z nich od razu otworzył ogień z Kałasznikowa i zaczął strzelać po oponach naszego samochodu i trochę poszło w karoserię. Także działo się to wszystko błyskawicznie. Niewątpliwie te osoby, które nas zatrzymały, no to byli to fachowcy w swojej dziedzinie.
Rozdzielono na dwie grupy, tam trochę było brutalnie, bo, bo tam poszły w ruch kolby. Mnie z jeszcze jednym z, z, z Dominikiem wrzucono do bagażnika, właściwie tam z tyłu do, do, do łaza i tam trochę, trochę oberwaliśmy i na pełnym gazie pognali w nieznanym dla nas kierunku i zainstalowano nas w pierwszym miejscu pobytu, gdzie dokonano szczegółowej rewizji osobistej, zabrano nam wszystkie rzeczy, dokumenty. Jak nas tam dokładnie wypatroszyli nam kieszenie, no to i staliśmy pod ścianą, no to we mnie już taka była, było już takie myślenie, że może to już jest ten moment, że to już należy się żegnać z życiem. Cóż, no wyobraź sobie sytuację, że jesteś skuty kajdankami, przywiązany do metalowej linki, która jest przewleczona przez kaloryfer. Leżysz kolejny dzień i, i nic nie wiesz, co się dzieje. Yy, najpierw pilnują cię ludzie pod bronią, którzy są zamaskowani w kominiarkach. Potem na przykład, nie wiem, twierdzą, że postanowili pokazać nam swoje twarze i że to jest dla nas lepiej. Myśmy wcale nie sądzili, że to jest lepiej dla nas, skoro ich twarze poznamy, że może to jest zły znak. Oni oczywiście byli dosyć zdemoralizowani, no i w oczach mieli zupełną pustkę. To, to widać było, że dla nich pociągnięcie za spust to będzie żaden, żaden problem. Uczucie, które przeważało, to było takie silne skupienie. Ja byłem skupiony. Od tego momentu, kiedy nas wzięli, ja wiedziałem, że jak gdyby od tej pory się może wydarzyć wszystko, że wszystko już będzie wyglądało inaczej, że nas cokolwiek się nie wydarzy, oby tylko z tego wyjść z życiem, to, to już nic nie będzie tak jak kiedyś, że to jest takie doświadczenie formacyjne i że trzeba je przeżyć świadomie i przeważało jakieś takie skupienie. Padało nazwisko takiego pułkownika o pseudonimie Smirnow, to był pułkownik F S B, który miał stać za tym akcją zabicia misji, wymordowania misji Międzynarodowego Czerwonego Krzyża. On miał być też autorem jak gdyby pomysłu, aby porwać Polaków. No i efekt propagandowy był jak gdyby oczywisty, czyli że świat się dowiaduje, że Polacy, którzy mają opinię tych, którzy wspierają Czeczenii i to właśnie taka nasza grupa, zdecydowanie proczeczeńska, jednak nie jest bezpieczna, że ci Czeczeni są tacy niewdzięczni, że to są bandyci, terroryści, którzy nie uszanują nikogo, niczego, że nawet Polacy nie są bezpieczni. Nas uwolniono dziewiątego lutego tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątego ósmego roku. piętnastego lutego mieliśmy być rozstrzelani, że taki jak gdyby był wariant. To jak gdyby wiele wyjaśnia, prawda, że, że nie, nie uwolnił nas F S B, nie, nie uwolniły nas oddziały, nie wiem, O N Z u, <laughs> gdyby były międzynarodowe, czy GROM. Uwolnili nas miejscowe wtedy, wtedy legalne władze, bo pamiętajmy o tym, że Maschadow został wybrany w demokratycznych wyborach. I to jest, i to jest jak gdyby fakt. Natomiast reszta rzeczy to są, to są domniemywania i jakieś ewentualnie spekulacje.
Gdyby nie nasi przyjaciele, którzy zrobili tutaj, dokonali olbrzymiej roboty, to być może nasze losy potoczyłyby się inaczej. I być może wszelkie plany na przyszłość zostałyby w sposób definitywny przekreślone.
Obaj zadeklarowali, że nie zaprzestaną działalności. Zamierzają powołać Stowarzyszenie Inicjatywa Wschodnia zajmujące się koordynowaniem pomocy humanitarnej.
My od Rosji chcemy tylko jednego, żeby Rosja więcej nie miała prawa nas zabijać.
Mnie to się nie śni. Nie śni mi się, dlatego że ja się boję spać. Ja bardzo mało śpię. Ja śpię po dwie, trzy godziny, dlatego że ja, ja mam na jawie stale te obrazy, które działy się przed, przed oczyma. Może dlatego przeżyłam, bo na przykład Margaret, ta Hasan nie, nie wytrzymała tego i musiała po prostu zginąć. Musiała robić jakieś kłopoty i dla ich bezpieczeństwa musieli ją pewno zabić.
And maybe we will die. I will die like Mister Bigley. Please, please, beg of you, I beg of you, please.
Od pierwszego dnia do tej pory, mimo że byłam w strasznej sytuacji, nie czułam do nich jakiejś takiej nienawiści, bo ja, gdyby Polskę napadły jakieś takie siły koalicyjne, które by się nazywały, że walczą o demokrację, a w gruncie rzeczy to nieprawda i zrobiliby tyle nieszczęścia, co oni tam zrobili, to ja też bym przystąpiła do jakiejś grupy, gdyby to było w Polsce.
Jeżeli jesteś człowiekiem wierzącym, siłą rzeczy będziesz o tym z nimi rozmawiał, bo dla nich jest ważne, prawda? I oni to wyczują i mi się wydaje, że tu nie ma problemu. Tu nie ma problemu wtedy. Po prostu problem jest wtedy, kiedy, kiedy dla ciebie Bóg, Pan Bóg jest śmieszny, kiedy cała religia jest, wiesz, nieistotna, to ty wtedy kompletnie nie jesteś w stanie w ogóle gadać z tymi ludźmi, bo, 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 bo nie działasz na ich falach. Nigdy już tego nie, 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 znaczy nie, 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 nie da się tego pojąć. No. To jest walka świata bez Boga ze światem pod sztandarami Pana Boga, prawda?
Love, love will tear us apart again. Love, Love will tear us apart again.